Zajmujmy się dziś tematem nieistniejącej dobroci nieistniejącego Boga. Jako że z uwagi na dobrych wyznawców owej nieistniejącej dobroci, nieistniejącego Boga, nie chcę wylądować w areszcie albo płacić jakiejś kaucji, na którą mnie nie stać, nie będę wymieniał tego Boga z imienia i nazwiska. Powiem tylko, że jest to jeden z popularnych bogów w regionie. Więc cóż, no, jak można opisać nieistniejącą dobroć? Otóż wyobraźmy sobie przeciętnego człowieka, bez żadnych utopijnych idei, dobroci, poświęcenia dla innych, tylko po prostu takiego zwykłego człowieka, nawet dosyć egoistycznego. Co zrobiłby taki człowiek, gdyby ktoś go zrobił krzywdę, na przykład gdyby ktoś go obraził, albo nawet okradł? No ten człowiek mógłby próbować się zrewanżować, pałałby żądzą zemsty. Pytanie, czy pałałby ową żądzą zemsty na wszystkie pokolenia później, na przykład za kradzież jabłka z jego ogrodu. Czy myślałby, że należy potępić z tego powodu wszystkich potomków danego człowieka? Mam nadzieję, że nie. Zajmijmy się inną kwestią. Otóż, no niestety ludzie wchodzą w konflikty zbrojne i podczas tych konfliktów zbrojnych bardzo miło jest wiedzieć, że ktoś no, ma trochę humanitarne uczucia w tej trudnej sytuacji. Czy nazwalibyśmy dobrym osobę, która jako dowódca nakazałaby swojej armii zabić wszystkich ludzi i kobiety, i dzieci, no tak mówiąc, byłby antyfeministą w danym mieście, a do tego jeszcze zabić wszystkie żywe zwierzęta tam, tak żeby były martwe. I gdyby żołnierze z jego armii no mimo wszystko poczuli litość i stwierdzili, że przynajmniej tych mieszkańców, którzy pomogli najeźdźcom, żeby ich chociaż uratować, też ów rozgniewany dowódca by nakazał zgładzić. No myślę, że nie nazwalibyśmy takiej osoby dobrą. Tym niemniej w księdze jednego z lokalnych bogów no, takie właśnie przykłady zdobywania miast są bardzo obfite. Ja wiem, że wyznawcy owego lokalnego bóstwa nie znają, tak jak ateiści, owej księgi. Jest to pewnego rodzaju fenomen, ale no, warto by, żeby wczytali się w nią. Wiem też, że owi wyznawcy, nie czytając księgi owego bóstwa, stwierdzają, że jej spora pierwsza część zwana starym czymś.
jest nieaktualna, bo znosi ją nowe coś. No i w tym nowym coś mamy do czynienia z rzekomo miłym Bogiem, który na przykład stwierdza, że najlepszym sposobem na uwolnienie innych od wad jest złożenie ofiary z człowieka. Nie wiem, skąd to mu się wzięło, skąd taki pomysł, ale no tak sądzi. Jako Bóg i zarazem ofiara robi to z samego siebie, pozostawiając ogromne uczucie winy i nienawiść do jednego z narodów zamieszkujących naszą planetę, która to nienawiść przyczyniła się do wielu zbrodni, w tym do Holokaustu w ostateczności. Była to w pewien sposób zemsta wobec zabójców Boga. No więc nie uważam tego za jakiś szczyt dobroci, ale oczywiście o gustach się nie dyskutuje. Mój gust jest tutaj dosyć wyjątkowy. Innym przykładem dobroci jest to, że owa osoba boska, według niektórych legend, niektórych wierzeń lokalnych, no była bardzo miła, prawda, tam uzdrowiała trędowatych, ślepych i tak dalej, i tak dalej. Chociaż mogła uzdrowić wszystkich, ale jednocześnie stwierdzała, że jest na tyle ważną istotą, iż kto nie był po jej stronie, ten był przeciwko niej. Te same słowa mogliśmy spotkać później u różnych dyktatorów, na przykład u Hitlera, u Stalina. Używali oni niejako tych cytatów z nowego czegoś, że kto nie jest ze mną, ten jest przeciwko mnie. Jest to bardzo dobra jakby taka doktryna, slogan władców totalitarnych. No i te słowa oczywiście zainspirowały różnych późniejszych inkwizytorów, apologetów owej czczonej tutaj lokalnie istoty mitycznej do różnych niezbyt przyjemnych czynów. Jaki wymiar mogły mieć te czyny? Otóż nie polegały one na wzbranianiu uzdrawiania ślepych, tudzież na wzbranianiu niedzielenia chleba, tak, czy ryb, czy innych rzeczy, czy wina. Polegały one na tym, że w tym nowym czymś tego Boga, z którego imienia nie wymienię, no pojawił się też taki zapis, że kto by we mnie nie wierzył, tego przyprowadźcie i zgładźcie, tudzież zamordujcie, w zależności od tłumaczenia, na moich oczach. Więc to jest jakby taka miara dobroci. Kto nie popiera moich poglądów, kto nie myśli tak samo jak ja, należy go zgładzić na moich oczach. Jest to jakby najbardziej nieosiągalna, najwyższa dobroć. Wydaje mi się, że Jesteśmy zbyt skromni my jako ludzie, bo na szczęście większość z nas nie uważa tak, że należy zgładzić osobę, która nie jest jednomyślna z nami na naszych oczach i z drugiej strony nie sprawia nam to jakiejś wielkiej satysfakcji. A wyobraźmy sobie, gdybyśmy w jakimś sensie byli rodzicem takiej istoty, prawda? Jakbyśmy traktowali ją jako jakieś młode, które dorasta, które się dopiero staje, czy takie coś byłoby rzeczywiście najlepszą metodą wychowawczą. No inny przykład metody wychowawczej zaczerpniętej z wierzeń to to, że ów lokalny Bóg stwierdza, iż jeśli ktoś nie jest po jego stronie, jeśli ktoś nie robi tego wszystkiego z miastami i z ludźmi myślącymi inaczej i z samym sobą, no to powinien cierpieć wieczne tortury w jakimś ogniu czy w innych niezbyt wygodnych warunkach. I jest to w tym nowym czymś wielokrotnie wspomniane. I można się zastanowić, czy to jest rzeczywiście miłość, dobroć, jeśli ktoś, kto popełnił błąd, ma być skazany na wieczną torturę. No wydaje mi się, że nie. Oczywiście w przeciwieństwie do ateistów wyznawcy lokalnego Boga nie znają swojej wiary, nie wczytują się w jej źródła, nawet jeśli je czytają, to czytają je pomijając bardzo wiele elementów. No ale takie elementy rzeczywiście są zawarte w tych pismach i bardzo często się powtarzają. Jest to niejako spory procent ich treści, znacznie większy niż te nieliczne w kółko powtarzane cytaty o nastawianiu jakichś drugich policzków i innych części ciała. No i w ogóle zastanówmy się, w czym tkwi dobroć, która tworzy śmierć, która tworzy cierpienie, która tworzy świat, w którym jedni zjadają drugich, jedni rozszarpują drugich i w którym ludzie, którzy urodzili się w złym miejscu, są skazani na wieczne potępienie, bo nie mogli jakby dojść do sedna tej dobroci bez własnego wyboru, bez żadnej decyzji z własnej strony, bez żadnych szans. Cóż to za dobroć, która każe ludziom się trzymać tekstu sprzed 2000 lat, który nic nie wnosi, który zamyka myślenie, który pozbawia wyobraźni na rzecz ciekawości świata, odkrywania świata i patrzenia w to, co powinno nas najbardziej fascynować. W naturę, w jej piękno, w gwiazdy, w odległe światy, wypatrywanie sąsiadów. No, wiemy, że ludzie wyciągają z tych ksiąg wnioski dotyczące sąsiadów niezbyt miłe, więc być może nawet radziłbym im nie patrzeć w niebo, bo nie życzą mu najlepiej, to prawdziwemu niebu z gwiazdami, a nie niebu ze snów, gdzie czeka niebo w sensie spirytualistycznym, w którym, jak stwierdził jeden z ojców Kościoła, jedną z największych przyjemności będzie spoglądanie z rajskiego ogrodu przez jakieś tam okienko na ziemi, czy nie wiem gdzie, na piekielne męki czekające grzeszników, którzy właśnie byli tymi, którzy nie myśleli dokładnie tak samo jak ów lokalny Bóg.
No więc jeśli to wszystko jest dobrocią, to co w takim razie jest złem? Czy zostawiono tu w ogóle jakikolwiek margines na zło?